Yo, siemanko, z tej strony X Koalowa sześć X. Dziś ze mną jest Polarna Misia. Stwierdziłyśmy, że ubierzemy się przy was, nie będziemy tego robili przed nagraniem.
Hello.
Ogólnie do polarnej misi mówi, ja mówię misia, też możecie do niej mówić misia, bo to zbyt długo polarna misia. No, a więc ja zaczynam przebieranie. Jakby się tu ubrać? Hmm.
Jak y, żaba.
<laughs> Nie potrafię się ubrać jak żaba.
Aha. Mhm.
I inaczej mówiąc, na żabę mam z tym złe skojarzenia, więc nie wspominaj inaczej mówienie na żabę. Wiesz, jak się mówi chyba inaczej na żabę. No, to mam złe wspomnienia z jednym słowem.
Nie.
<laughs>
Ropucha. <laughs>
Dokładnie.
Mm, mm.
Dobra, ja tutaj mam już włoski, teraz trzeba znaleźć jakieś fajne ciuszki.
Nie. Czy się ubrać bardziej na brązowo, czy na czarno? Czy na blond?
Ja się ubieram ładnie. Też polecam się ubrać ładnie, nie?
Już się boję.
Spokojnie. <laughs> Nie ma się co bać, misia. Te spodnie są ohydne, nie pasują mi. A to wygląda, jakbym sobie w nogi coś zrobiła. Hmm. Te spodnie są idealne. Ale teraz bym, bym może zapomniała, bym zmieniła minkę. Dobra. Okej. Okay. Plecaczek. Nie, w końcu nie ma teraz szkoły, więc mi niepotrzebny. Są wakacje. Dobrze.
Potrzebny.
Chcesz plecaczek? Dobra, to biorę.
No.
Okej, ja jestem już gotowa. Ale nie, ten plecaczek nie chcę go.
A ja szukam czegoś.
Ej, czy ty jesteś mała?
Tak, jestem mała, a co nie mogę być?
To, to ja też się zrobię malusia. I przy okazji wam pokażę, jak to się robi. Tu wchodzimy, tu, tu i minusik.
<clears throat> Czy wiesz, ile osób gra w R P?
Nie.
<laughs> Jaka jesteś mała?
Taka jak ty.
Okej.
No dobra.
A jaki masz numer?
Co?
siedemdziesiąt pięć?
Chyba trochę mniejsza.
Wielkości wzrostu.
Chyba mam trochę mniej.
Sobie. Jakie masz? Siedem?
Dobra, sobie tylko damy.
Ja mam siedem.
Teraz ci powiem. Nie, kurde, nie chcę tutaj. Dobra, to ja się nazwę może Róża w tej grze.
No. Halo, zabrał mi jakiś facet.
A więc okej, ja mam, już ci powiem ile. Ja mam siedem, tak.
Ja też mam siedem.
No dobra, to ja idę sobie zająć jakiś fajny domek.
Spoko. A ja tu muszę...
Biorę szczęśliwą trzynastkę. Obok niej jest wolny domek, więc zapraszam cię, misia.
Ale ja się nadal nie ubrałam. <laughs>
No dobra, misia się jeszcze ubiera, a ja sobie wybiorę dom jakiś, może ten. Wezmę sobie ten.
A ja znam kilka takich tajemnych miejsc w domach niektórych.
Ten jest nowy. Nie, kurde, to nie jest mój ulubiony. No dobra, na razie będę miała ten. Dobra, zostajmy przy tym domu.
Czy ty mnie słuchałaś?
Strasznie cię zacina, misia. Serio? Misia, co? Strasznie cię zacina.
Aha.
Mówię ci to, no... Mega cię ścina i... Czasami cię ścina, czasami nie, ale ścina cię. Przepraszamy, tam chyba misia ma małe problemy techniczne z internetem.
Nie, nie mam.
Nie masz? To czemu cię ścina za jakiś czas?
Nie wiem.
No. Ten domek jest mega fajny. Jest dwupiętrowe łóżko. Ja sobie tutaj wszystko sprawdzam. Em, moi drodzy widzowie, widzicie wy to? Czy wy to dobrze widzicie? Gigantyczne okno w łazience? No chyba ten dom nie jest dla pod-, żeby podglądać innych. No, na tym się zawiodłam. Gigantyczne okno w łazience.
Aha.
Dobra, idziesz, misia, do mnie? Czy ja idziemy do ciebie, misia?
<laughs> Nadal, nadal się ubieram.
Ludzie, ile misia się muszą się ubierać? No dobra, nie wiem. My sobie coś zrobimy tutaj, pojeździmy gdzieś.
Ale i tak będę żabką.
No, o, rowery dodali, super.
Misia mi coś mówiła, że jakieś fajne rzeczy dodali, ale muszę to pierw sprawdzić. Co dodali? Co? No dobra, dodali rowery chyba tylko. Jakieś tam z trzy auta może. Ale dobra, bierzemy rower. Okej, taki będzie ładny. I jedziemy się przejechać gdzieś, zobaczyć okolicę.
A ja nie mogę zdjąć czapki.
Mhm. Dobra. Kręcę się wokół znaku, dobra. Popatrzymy sobie na samolot. Może się przelecimy. No. Elo, ja, ja lecę swoim prywatnym, nic mi nie trzeba do niego. Lecę swoim prywatnym i z wielką chęcią usiądę na swoim ulubione miejsce. Tylko to było to? Czy to? Muszę znaleźć swoje miejsce ulubione. Wcześniej było takie fajne jak sobie leżenie, ale teraz nie ma tego.
Ja wziąłem tak. Ej, chodź do mnie do domku zobaczyć, jak się ubrałam.
Dobrze, już wy...
Nowy domek. Uuu.
wyskakuję ze spadochronem.
Co?
No i lepiej tepnę się do chaty.
Co?
Jestem u ciebie już. Super. Mam tę samą chatę. No, a więc dobra. Co robimy? Misio.
Napadamy na bank.
Idziemy robić napad na bank, moi drodzy.
Ale najpierw muszę się rozejrzeć po tym domku. Wow, on ma plac zabaw na polu.
Tak, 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 ale ja się szykuję już na napad na bank. Przede wszystkim broń.
I ubierz się jak żaba.
Nie, ja, ja zostaję tak.
No ale to będzie gang żab. No proszę.
Dobra, dobra, jak znajdę tą czapkę żaby, to się ubiorę.
Dwie czapki żaby. Złej i takiej cute.
Widziałam już zły, ja biorę cute.
Dobra, lecimy napaść na bank. Ja mam broń, więc lecimy napaść na bank. I latarkę, latarkę wezmę i lecimy napad na bank robimy.
Eee. I ja mam tą kiutę, odgapiłaś.
Nie, nie, nie patrzyłam nawet.
Czemu ode mnie odgapiłaś?
Nie wiedziałam, że tu masz kiutę.
Boże, jaki wielki garaż. Ludzie.
Dobra, my lecimy napadać na bank, misia.
Ej, tu jest schowek. No, no czekaj, ale bo ja muszę się przebrać jakoś. Dobra, ja, ja nie będę już żabą. I ja ubiorę... No ale, bo mi wchodzisz w kadr. Nie mogę, nie um... Weź...
No to szybciej, misia, bo nie mamy całego dnia.
O. Ale najpierw ubierz maskę jakąś. O, taką ubiorę. Nie taką, a tą drugą. I cała na czarno. Tu, tu, tu. Dam, dam, dam.
Coś na twarz. Coś na twarz. Najlepiej. Dobra. Jestem gotowa, misia. Lecimy napadać na ten bank?
Przesuń się, błagam cię.
No to chodź, napadamy na ten bank. Misia! Ej, misia, bo sama zaraz pójdę napad na ten bank.
Dobra, dobra, czekaj, już.
Chodź, spadamy już na ten bank.
Jestem gotowa. Czekaj, tylko jeszcze broń muszę wziąć. Um, pistolety.
Dobra, chodź szybko, misia. Misia, bo ja zaraz się zirytuję. Ile można na nią czekać? Dobra, ja kieruję, ja mam już... Dobra, nie ma czasu, wsiadaj na bagażnik.
To tym będzie wyjechać, chyba się szalała. Maski nie ubrałaś, a dobra, ubrałaś.
Mam maskę.
Bo, a potem się przebierzemy, bo nikt nas nie może rozpoznać.
Sprawdzamy te tyły, chyba to były te, jak dobrze pamiętam.
Dum. Bo ktoś nas widział. Szybko. Ej, tu. Ej, gdzie ty pojechałaś?
No tu, do ostatnich drzwi trzeba iść.
Gdzie? A, mhm.
Szybko.
Poczekaj, nie spiesz się tak.
Szybko, chodź ze mną, to jest tajna baza.
Tak, wiem.
Musisz kliknąć na lampę. I tu jest wejście, misia, no.
No przecież wiem.
Dobra, ja biorę bombę.
Dobra. Ale ja już mam bombę.
I spadamy stąd teraz.
Ja chcę wysadzać. I tu dum, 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 dum. O, zmienili to przejście. Chyba.
Dobra, w górę. Szybko, lecimy. Musimy wysadzić to.
Jest góra. Ja chcę wysadzić.
Ktoś to wysadził, ja zabrałam torbę.
Szybko chowam torbę do plecaka.
Uciekajmy. Szybko.
Spadajmy do, tam do tej kryjówki, musimy się szybko przebrać.
<clears throat> Okej.
Szybko tu.
Okay.
Dobra, ja się szybko przebieram, moi drodzy widzowie, bo nikt nie może nas rozpoznać. Ciasna ścianka.
Szybko, szybko, szybko.
Szybko trzeba się przebrać. Y, aureolę założę, nie wiem po co, ale dobra, będę aureolę założę.
Yy,
Ściągam tą żabę. Szybko, inne ciuchy, na pewno inne ciuchy biorę.
Okej.
Ta bluzka.
Plecak zostawiam.
Dobra, usuwam bluzkę. I ja mam strój gotowy.
<laughs> Ja się ubrałam mega dziwnie, ale kota muszę zdjąć.
Dobra. Chodź, szybko spadamy stąd.
Czekaj, bo ja muszę wszystko sobie pozdejmować i w ogóle y,
Nie mamy na to misia czasu. Spadamy.
ładnie się jakoś ubrać,
Dobra, ja jadę do domu na rowerze. Widzimy się później.
żeby nikt nie poznał. O, jeszcze ogon trzeba przebrać.
Dobra, ja się przeteleportuję chyba do domu.
O, zrobię taki. Uuu, powiem tak, ładnie się ubrałam, moim zdaniem.
No.
Ładnie, ładnie. No, nie powiem.
Mm. Ja nie wiem, jak to się ubrać, ale ja jestem u siebie w chacie. Mam nadzieję, że nikt nie poda nas. Na szczęście możemy tutaj sobie spokojnie.
Jest druga w nocy.
Jestem u siebie w chacie.
Wiesz, że jest druga w nocy.
Wiem i dlatego idę spać, ale specjalnie nie schowam się.
Ale fajny dom.
Specjalnie nie idę spać do łóżka. Specjalnie na razie nie idę spać, aby ustawić sobie śpiwór na sytuację awaryjną. Ustawiam sobie śpiwór.
Aha, ten śpiwór, dobra. Wiem o co.
A teraz idę spać. Jakby nigdy nic, idę spać, ludzie. Nikt nic nie dowie. O niczym nikt się nie dowie.
Ale ty nie widziałaś jeszcze mojego stroju.
Zobaczę go jutro.
No teraz.
Teraz nie ma na to czasu. Muszę szybko się wykąpać, aby nie, by nikt mnie nie podejrzewał.
Zasłonię jeszcze rolę.
Dobra, szybka kąpiel. Kąpiemy się.
A i w sumie jeszcze nazwę powinnam zmienić.
Ja też. Dobra, zmieniam, zmieniamy szybko nazwę na...
Albo nie, ja zostawię sobie nazwę.
Ale rozpoznają cię, dobra. Ja sobie wpiszę jakąś... Dobra, niech będzie Lili. Wpisałem sobie...
Ej, do mnie pasowałoby takie imię.
Dobra, wpisałam sobie Lili. I dobra, umyta jestem gotowa, idę spać do piętrowego łóżka.
Okej. A ja idę spać do dwuosobowego.
No więc śpimy i śpimy. Dobra, ja sobie teraz tutaj, jak widzicie, schowam tutaj na pewno broń i latarkę schowam. Torbę z hajsem muszę schować gdzieś, aby nie...
Nie rozmawiaj, bo ja próbuję spać.
Ale ja mówię do widzów, aby się nie zanudzili. No więc tak, dobra.
Ja spać próbuję.
Okej, muszę wziąć sobie podstawowe rzeczy, które powinien mieć każdy obywatel. Mój notatniczek, telefon, hajs, karta. Dobra, nie potrzebuję. Hajs i karta, coś jeszcze mi potrzebne? Gdzie jabłuszko i picie. Dobra. Wszystko ok, ja tylko sprawdzę, ile trwa film. Dobra, ok. No i śpimy, śpimy. Ja w... Dobra, piąta rano wstaję. Moja tradycja. Wstaję o piątej rano i się szykuję. Dobra, czas się wymyć z rana.
To która jest?
Piąta rano. Dobra. I trzeba znaleźć też jakąś jeszcze pracę.
Ja się nigdy z rana nie myję.
Ja muszę znaleźć jeszcze jakąś...
Rano nigdy nie myję w prawdziwym życiu.
Ja też.
Ale w grze się umyję.
<laughs> No ja też. Nigdy się nie kąpię rano, bo jest jeszcze...
Już kiedyś rano umyłam głowę, ale nie wiem, czy to się liczy. Ale to, to umyłam tak nie wchodząc do wanny, więc nie wiem, czy to się liczy w ogóle.
No.
Matko. Ja, ja nie wiem, zagubiłam się ten.
Dobra. Wiecie co? Ja sobie zacznę tańczyć, że niby jestem niewinna, więc ja biorę szybko, co by tutaj, czym by tutaj pojechać na lekcję tańca. Dobra, jadę kładem.
A się jakoś nazwę. Mm.
Dobra, ja jadę, moi drodzy, kładem na lekcję tańca. Bo stwierdziłam, że będę tańczyć.
Ładne.
Z zawodu <laughs> będę tańcerką, aby nikt mnie nie podejrzewał o coś, czego nie... O, o tej kradzieży, więc dancer, tańcerka. I muszę znaleźć tylko, gdzie są lekcje tańca. Chyba już wiem.
Ja cały czas otwierałam ten, yy, jak miałam zamknięte role, to otwierałam cały czas, ale tak naprawdę to klikałam na garaż. <laughs>
Aha. No dobra, ja jestem już
Matko, ja muszę te rzeczy usunąć.
w tańcowym w studiu tańca. Dobrze, lecę.
Do góry. Tak jest. Dance Studio. Jestem. Tańczę. Zacznijmy od początku.
O,
Pierw postawa nóg. Dobrze, poćwiczymy sobie nogi.
jakiś bezdomny dziecko.
Teraz kolejne. No dobrze. Chodźmy teraz, zacznijmy trochę ćwiczyć do tańca bardziej. Super, czas teraz na drugą nogę i inne ćwiczenia. Dobrze, i czas na obroty w końcu. Super. Te lekcje tańca są bardzo proste i bardzo krótkie. No ale okej, skończyłam taniec. Wsiadam do auta i jadę do domu. Spróbuję napaść na jakąś chałupę, tylko muszę sobie wiedzieć, co wziąć. Ten śpiwór i bombę i napadam na jakąś chałupę. Rzecz jasna, wyłączyłam wszystkie kamery w całym mieście. Jeszcze nie przyszło mi cyk, że zostały naprawione.
A ja wpuściłam jakieś dziecko do domu i teraz je zgubiłam, nie wiem gdzie jest.
Mhm. Okej, ja napadnę na jakąś chałupę. Chcę na kogoś dom napaść. Mam nadzieję, że wyłączyłam całe kamery w całym mieście, więc okej.
Ej, sprawdzę na kamerach, gdzie ono biega sobie. Jego nie ma. O, jest, dobra.
Okay. Cześć dziewczyno, dobra, nie napadam tam, bo tam widziałam kogoś. Dobra.
Ej, ej, ej.
Wejdę przez garaż do domu. Dobrze. Widzicie, tak się napada na kogoś chaty.
To teraz ja poczeszę <clears throat> włosy.
Super, jestem u kogoś w domu. Teraz czas zlikwidować śpiwór, aby nikt się nie skapnął. Dobra. Szukamy, gdzie te... Gdzie ktoś ma safe. Dobra, trzeba przelecieć.
Dobra, to będzie moja córeczka.
Ja szukam sejfu już. U kogoś w chacie jestem.
Ej, chodź do, chodź do mojego domku.
Nie mogę teraz, bo napadam na dom jakiś i szukam sejfu, wiesz, Misia?
Aha, okej.
Gdzie oni trzymają ten sejf? Ludzie. Nie mogę znaleźć sejfu.
Dobra. Okej.
Jestem w jednej hawirze i nie mogę znaleźć sejfu. Gdzie oni mają ten sejf?
Gdzie ona? Ej, nie mogę nigdzie znaleźć. Okej, to ty sobie...
Nie gadaj, napadłam na dom, w którym nie ma sejfu.
W którym domu jest?
Ale nie mogę znaleźć w jednym domu w ogóle sejfu. Wszędzie sprawdziłam, nie ma go. Ludzie, co to ma być? Gdzie jeszcze mam sprawdzić, gdzie ten sejf może być?
Nie wiem. Nie jestem super mocna.
Zobaczcie sobie. Nie ma tu nigdzie sejfu. Dobra, muszę napadnąć na jakąś inną chałupę, bo ta chałupa to był kompletny niewypał. Jeszcze mi otwarte drzwi. Genialna jestem. Dobra, jadę na gdzieś indziej napadnąć na jakąś chatę. A ty mi się co tam porabiasz?
Mówię ci od dwudziestu minut, e, że mam w domu dziecko.
Dobra, jasne. To nie będziesz mogła teraz zrobić kradzieży, lipa. Ale okej. Ja jadę napadnąć na jakąś chatę. Dziś bawię się w takie złodziejki.
Chodź do mnie.
Nie mogę, bo muszę napadnąć na jakąś chatę.
Chodź do mnie. Chodź do mnie, potem sobie obrabujesz dom.
A już mam...
Ej, ty, ty! Ja znalazłam przejście w chałupie. Ja nie mogę. Chodź tu, chodź natychmiast, jak ci człowiek...
Zaraz, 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 zaraz. Błagam cię, daj mi chwilę, bo nie mogę znaleźć safe. Bo muszę znaleźć safe, jestem już...
Ej, ja wiem, gdzie jest safe. W tym domu, gdzie my jesteśmy. To w tamtym nie mogłaś znaleźć, ja wiem, gdzie on jest. Ja wiem, gdzie jest ten safe.
No to mów, gdzie on niby jest.
No, chodź, to ci pokażę.
Dobra, musisz chwilusie poczekać. Malusią chwilusie, ja tylko sprawdzę wszystkie pomieszczenia w jednej chałupie. Dobra, nie ma tutaj nigdzie sejfu. Znowu nie mogę znaleźć sejfu. Ale ok, dok, dobra. Lecę tam do ciebie już. Zakłada.
Dobra, przyjdzie do mnie koleżanka. Mm, czekaj, e, idziesz czy nie? Dobra, nie idzie.
Jadę, jadę już, misia, jadę, jadę, jasne.
Bo tutaj ja mam w domku, e, już ci pozwolę pójść na boku, proszę.
Wiesz co, muszę się chyba do twojego domu wejść inaczej. Tylko że jakiś typ tutaj jest, więc ja do twojego domu.
No chodź, idziesz czy nie?
Otwieraj mi ten dom już. A, bo ja stoję pod swoją chatą. Dobra.
Też tak kiedyś miałam. Miałam iść do swojego domu, a poszłam do czegoś innego. I słuchaj, na polu się bawi y, y, dziewczynka, nie? Chodź, chodź, ale pójdziemy na górę.
Jasne, jasne.
Chodź, nie wypędzaj jej, słyszysz?
Jest.
Tutaj, tutaj wyżej. I patrz, tam na górze, o, takie coś jest. I na to wskakujesz.
Gdzie? Ale gdzie ty to kliknęłaś?
I jedziesz.
Gdzie?
I jedziesz. I na górze masz safe.
Ona tam stoi.
Dobra, jasne, dzięki. Idę obrabować jakąś chatę.
A, a czy ona tam stoi? Bo ja nie chcę tutaj. Okej, dobra. E, halo, halo, chodź tu. Chodź, dobra.
Dobra, twoja córka tam niech z tobą będzie, ale ja teraz jadę obrabować jakąś chatę, bo muszę, moi drodzy widzowie, obrabować jakąś chatę. Nie wiem, czy ten odcinek nie będzie zbyt krótki, ale okej. Dobra.
Chyba jest zbyt długi.
No dobra, zaraz obrabuję tą chatę i skończymy to z misią, dobra?
No. Okej.
Kurde, wjechało mi to.
Coś upieczę. Czekaj, zrobimy grilla.
To rób tego grilla.
O, zrobimy grilla. Przyjdź do mnie na grilla.
Zaraz, najpierw muszę obrabować.
Ale ja nie wiem, gdzie jest grillownica. Gdzie jest grill? Gdzie jest grill? Halo?
Nie wiem, nie pytaj się mnie.
Halo? No. Jestem taka mądra, że chciałam zrobić grilla, nie wiedząc, gdzie on jest.
Widzicie, ja cały czas to tak robię. Ja cały czas z tego spadam, nie mogę tam wejść na to, ale okej, udało mi się.
I
Wjeżdżamy.
jest gdzieś grill.
Biorę bomb... Nie uf.
Halo?
Ja nie wiem, gdzie jest grill misia. Ale ja podkładam bombę.
Okej, no to zrobimy w normalny sposób grilla.
Dobra. Obrabowałam czyjąś chałupę. Teraz muszę tam szybko spadać.
Okej.
Chyba. I okej. Zaraz przy grillu z misią skończymy ten odcinek dla was. Mam nadzieję, że wam się spodoba i zostawicie łapeczki w górę.
Nie mam grilla.
To ja sprawdzę, czy może będzie u mnie grill, ale okej. To zostawiajcie łapeczki w górę, to może nagramy kolejny odcinek. Jeżeli nie będzie żadnej łapeczki w górę, nie nagram wam ani jednego odcinka.
Tak.
Jeżeli nie będzie ani jednej łapeczki w górę, rzecz jasna. Mam nadzieję, że ktoś zostawi.
Tutaj później.
I że, jeż- i że zostawicie subka. Bo przez jakiś czas nie miałam nagrywania.
Tak. Bo dobijemy y, dwadzieścia subków.
Tak.
Tak.
Będzie specjal, który może uda mi się namówić kogoś na Robloxa, ale wątpię, ale okej. Ale będzie specjal na pewno.
Co ty robisz? Przepraszam bardzo, ale co ona robi? Także zostawiajcie dużo łapek w górę i bo...
W górę i sub. Go. Dobra, nie mamy grilla nigdzie, ale okej.
I chodź.
Idę do misi i zakończymy ten odcinek na pewno fajny dla was.
A bo ja dla ciebie nie zrobiłam porcji, no tak.
Dobrze, idę do misi i zaraz...
Okej.
I zaraz będziemy niestety kończył ten odcinek. Zaraz sprawdzę, ile on trwa już. Dobra, za trzy minuty zaraz będziemy kończyć. O, widzę.
Siadaj, proszę. Siadaj, kole ci dam.
A ja podziękuję Coli.
Tobie też.
Ja nie lubię.
Ta na pewno.
Dobrze, zjedzmy i za...
A kto na urodzinach pił Pepsi?
A, piłam tam Pepsi, ale dobra. Miesza z tym, dobra. No to zakończymy. Pożegnaj się, misia.
No to pa, tańcem na stole.
Pa! Elo, widzowie!